Oj, mamusiu.
Oj, tatusiu. O, błogosławiony Drakulo. Myślę, że to wasza działka.
Oj, nie tym razem.
I dlaczego nasza? A kto z nas jest łowcą?
Polujemy na złe duchy, a nie na potwory.
A co to za różnica?
Chodzi o to, że ty jesteś zwykłą pijawką, a on frotowym dywanem na sterydach.
Co wy, boicie się?
Oczywiście, że nie. Tylko... Może im pomożesz?
Po prostu gramy.
A jak nazywa się ta gra?
Nie przyłap mnie na gadaniu bzdur.
W każdym razie nie możemy teraz panikować i musimy zachować dyskrecję.
Dokładnie.
Bez problemu. Nie panikuję! Ani trochę! Może tylko trochę.
Jak do tego doszło?
Jak zawsze. Głupio, niezręcznie, ale zabawnie.
Skończyłem z bieganiem. To nie moja działka.
Co ty tu robisz?
O co ci chodzi?
<laughs> Przyprowadzisz go prosto do nas.
Nikogo nie przyprowadzę. On sam tu przyjdzie. Widzieliście jego nogi? Nie nogi, a szczudła. Szybko. I co teraz zrobimy?
Teraz już nic. Wcześniej się trzeba było nie wychylać.
Jeśli nie jesteście pleśnią, ani wielkim potworem z piwnicy, to wychodzić teraz!
Starsi przodem.
Przystojni też.
Musiałabym być królową piękności, żebyście puścili mnie pierwszą?
Żyjecie? Żyjemy.
Mów za siebie.
To wszystko przez Jurka! On nas tam zamknął! Po prostu on i Czarniecka są pod wpływem tego Huggy Wuggy.
Szpagiragi?
Bagi lagi?
Huggy Wuggy! To imię naszej kukiełki mutanta.
A gdzie jest reszta? Ros i Julka próbują znaleźć sposób na przegonienie tego wściekłego futrzaka.
A Złocicka?
Bawi się w łowienie? Jak to?
Jest w roli przynęty na naszych zombie. Teraz już rozumiem, dlaczego tak bardzo nie lubi wędkowania. Jak ja się na to zgodziłam? Do piwnicy!
Do piwnicy!
A, no tak, przecież się nie zgodziłam. Może ich jakoś oszukam? Przecież nie stali się mądrzejsi. Piwnica, piwnica.
Piwnica!
Piwnica! Tak właśnie myślałam. Dalej są dyniogłowymi, bez mózgów. Ale przecież ich nie potrzebują. Ciężej oszukać dziecko niż ich. Oj. Piwnica! Nie te drzwi!
Piwnica!
Znowu nie te! Chwila, nie rozumiem. Co to za oszustwo? Oboje byliście w innych miejscach. Nie, musimy grać uczciwie. Idźcie do swoich pokojów. Spójrzcie na nich, przyszli oszukiwać. Gramy fair play, drodzy opętani. Ech. Tak lepiej. Możemy kontynuować. Aaaa! Aaaa! Strach na wróble! Ty też nim jesteś! Co to za kanapka? Dzięki, nie jestem głodna. Au, a moja głowa.
Ech, moje miejsce do przeżuwania jedzenia.
Obudziliście się? Czy właśnie nauczyliście się nowych zwrotów? Jakbyś ty wiedziała, co to znaczy uczyć się. I nie mówię o nauce polewania się brokatem.
Polewa.
Świetnie, wróciliście do nas. W sumie dla kogo to świetnie?
Nudy.
W naszym domu chodzi ogromny potwór.
Tak jak w szkole.
To znaczy?
Chociaż pani Johnson nie jest taka włochata.
Ross, wszystko musi być zaraz gotowe. Do rytuału egzorcyzmowania Huggy Wuggy.
Zamówić na AliExpress?
Za długo. Musimy poszukać tych rzeczy sami.
A czego szukamy?
Naczynia, w którym wymieszamy wszystkie składniki.
To wystarczy?
Trochę za duży.
A ten?
Trochę za mały.
Kubek?
Dobrze. Potrzebujemy też 3 niegasnących pochodni. Musimy też znaleźć kij, szmatki i płyn do podpalania.
Albo użyć latarek.
Albo tak.
Co jest dalej na liście?
Zęby giganta?
Jak mamy poprosić go o zęby?
A gdzie my w ogóle znajdziemy giganta?
Wygląda jak zęby?
Troszeczkę.
Więc możesz usunąć ten punkt z listy. Mógłbym być wróżką zębuszką.
O, potrzebujemy też pyłku jednorożca.
A, to proste.
O, ale to nie wygląda jak proszek magicznego stworzenia.
A jeśli dodamy barwnik?
To zupełnie inna historia.
I to wszystko?
Prawie.
Ostatnim składnikiem jest futro Huggy Wuggy?
Aha. I jak je zdobędziemy? Poprosimy o pomoc jego fryzjera? Poczekamy na Welinkę?
Albo wyślemy kogoś, żeby wyrwał mu kawałek futra.
Może Diana i Władek? A to niby czemu?
Myślałem, że się przyjaźnimy.
Jesteście wariatami. Jakoś się na pewno dogadacie.
Może po prostu go grzecznie zapytamy.
A on nas po prostu grzecznie zje.
Cóż, ktoś to musi zrobić.
A wy co?
Po jedzeniu nie wolno pływać. A bieganie to pływanie lądowe, więc automatycznie odpadamy. Kurde, akurat nie jestem głodny.
Potrzeba kogoś, kto szybko biega.
O, przebiła mi się opona. Padł mi akumulator. Nogi zaczęły mi strajkować. Zamieniłem się w ślimaka. Sami wybierzcie wymówkę, która najlepiej was przekonuje.
Nie przekonuje nas żadna. Dalej!
A może chociaż nie pójdę sam?
Niech to będzie ktoś, kto zawsze ma przy sobie pęsetę. To na pewno pomoże wyrwać kawałek sierści. Ej, to ja! Wiem! Nie zgadzam się! Ja też się nie zgodziłam na zabawianie tych dwóch chodzących lalek. Ale ja biegam powoli. A więc będziesz miała szansę nauczyć się biegać szybko. Zawsze możemy zagłosować.
Wszyscy zagłosujecie na naszą dwójkę, prawda?
No, pewnie tak.
Dobra, ty jesteś najszybszy.
Aha.
A więc przebiegnij obok niego, wyrwij futro i uciekamy do reszty.
A co będziesz robić ty?
Będę ci kibicować. <coughs>
W porządku.
Au! Dlaczego wyrwałeś mi włosy?
W pośpiechu mi się pomieszało.
Serio? Wyglądam jak dwumetrowa plama z zębami? Chciałam oczywiście powiedzieć, że nie wyglądam jak uroczy, kudłaty potwór, który zaraz odgryzie mi głowę.
Uciekamy?
Uciekamy!
Co ty robisz?
Zamierzam zachować dystans.
Myślisz, że jest zaraźliwy?
Myślę, że nie chcę stać się kolacją.
W porządku?
Ktoś mnie właśnie wrzucił do blendera?
Nie.
To dziwne, bo właśnie tak się czuję. Świetnie, zostawił mi też gniazdo na głowie w prezencie. Fu!
A ty dokąd?
Przywitać się z grzebieniem.
<laughs> Używał też moich rzeczy! Przeklęty drań!
Hej! Przecież to wspaniale! Teraz mamy jego sierść!
Tak! Ale jakim kosztem? Jeszcze musimy tańczyć jakieś rytualne tańce? Nie, po prostu się nudzili. Macie sierść?
O, tak! Tutaj!
I co teraz? Rzucam zaklęcie i czekam na cud. Tak jak ja na testach. Huggy Wuggy wrogiem jest? Mówiłem mu na zawsze cześć.
Czytaj szybciej! Szybciej, szybciej!
Huggy Wuggy, nie boimy się! Nie powiedziałabym tego. Pozbędziemy się raz na zawsze cię!
Udało się!
Nie wierzyłeś we mnie?
Raczej w kolorową mąkę i pianki. A co zrobimy z tą lalką? Nie, ale ty jego przy... <laughs>
I co my mamy robić?
Teraz już nic!
Nie uda!
<laughs>
<laughs> Obudziliście się? <laughs>